Witajcie moi drodzy, z tej strony Olimpia i dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o powieści, która swoją premierę miała piętnastego grudnia, mianowicie jest to Chrystusowa Ziemia autorstwa Marcina Halskiego. Za jej egzemplarz serdecznie dziękuję autorowi. Do tej pory Marcin Halski napisał dwie książki, w czasie czytania których rwałam boki ze śmiechu. Chrystusowa Ziemia jest powieścią zupełnie inną, odsłania inne oblicze autora, jest historią mroczną i osadzoną w czasach postapokaliptycznych w realiach polskich. Dowiadujemy się, że doszło do pewnej wojny i świat tak naprawdę cofnął się do czasów średniowiecza, moim zdaniem, przynajmniej jest to głębokie średniowiecze. Słuchajcie, cywilizacje upadły, wszystkie złoża się pokończyły, ludzkość no, jest tutaj osamotniona, technologie zostały utracone i jakby nikt nie ma ochoty ich odzyskać, postawić z powrotem ludzkości na pierwszym miejscu, ponieważ teraz dla ludzi najważniejsze jest przetrwanie. Wiąże się to z tym, że w tej powieści natura dochodzi do głosu. Jakby zwierzęta i cała przyroda teraz próbują odzyskać to, co utracone i zemścić się w pewien sposób na ludzkości za to, że przez tyle wieków ciemiężyliśmy naszą planetę. Ci, którzy przetrwali upadek cywilizacji, chowają się w zrujnowanych miastach, które otaczają murami. Murami po to, żeby właśnie chronić się przed naturą. A dlaczego natura tak ludzi przeraża i co tutaj się dzieje za murami miast, w lasach i nie tylko w lasach, to tego dowiecie się czytając Chrystusową Ziemię. I właśnie tak tutaj poznajemy Leona, który jest jednym z głównych bohaterów Chrystusowej Ziemi. On mieszka we Wrocławiu i sformułowanie mieszka to jest tak trochę takie na wyrost, ponieważ tak naprawdę jest niewolnikiem, który został zmuszony do pracy przy murze. On każdego dnia ryzykuje swoje życie i, i przychodzi taki moment, że w zasadzie cudem udaje mu się z tego Wrocławia uciec i zaczyna swoją tułaczkę. Próbuje dostać się do jednego ze świętych miast, a mianowicie Częstochowy, ponieważ tutaj, zdaniem wielu, jest ostoja. Ostoja i spokój. Dzięki modlitwie i pracy można się uchronić przed niebezpieczeństwami świata zewnętrznego. W Częstochowie Leon odwiedza swojego przyjaciela Tomasza i poznaje jego kobietę Mirę, która bardzo go fascynuje. Jednak ta znajomość nie trwa jakoś za specjalnie długo, ponieważ Leon wyrusza z kolejną misją, mianowicie ma uczestniczyć wraz z pewnymi wojownikami w transporcie relikwii i ochronie mnichów. I w tym momencie, moi drodzy, troszkę mi się tutaj pewne fakty skojarzyły z Wiedźminem, ze względu na to, ze względu na to, że przed podróżą z Częstochowy wszyscy jej uczestnicy dostali krzyże. Krzyże, które wibrują w momencie, gdy ludziom grozi niebezpieczeństwo. No i to mi się tak troszkę skojarzyło z Wiedźminem. Ogólnie cała sceneria, cały, cały klimat tej powieści, te mury, to wszystko troszkę mi tak, wiecie, przypomniały i ekranizację, i cykl powieściowy Więzień Labiryntu, ale także przez to, co wyprawiają mnisi i co dzieje się w Częstochowie, troszkę też mi się przypomniał Jacek Piekara i jego cykl inkwizytorski, ale to tych naleciałości tutaj nie ma dużo, to są jakby moje skojarzenia, na pewno ci, którzy czytają, znajdą jeszcze może coś więcej, ale nie chcę tutaj mówić, że Marcin Halski w jakiś sposób jest odtwórcą, to nie o to chodzi, no tak jak ktoś dużo czyta, no to zawsze sobie z czymś tam porównuje książkę, ale chciałam Wam powiedzieć, że Chrystusowa Ziemia to jest naprawdę mocna rzecz. Dla wszystkich miłośników post-apo naprawdę będzie to doskonała uczta. Spędzicie chwilę trochę grozy, trochę takiego zastanowienia, no bo jak to jest, że doszło do wojny i nagle ludzkość okazała taką słabość, że cofnęliśmy się do tego średniowiecza, utraciliśmy całą technologię i mało tego, nikt tego nie chce odzyskać, nikt, nikt o to nie walczy, bo najważniejsze jest przetrwanie. Przetrwanie, no, które tak naprawdę, no jaki ma mieć cel? Ludzie wegetują, są przerażeni, zamknięci w tych miastach, nie, nie wszyscy mogą dostać się do Częstochowy, a nawet jak się dostają, tak jak na przykład Leon, no to tam też można odkryć pewne inne strony tego, co dzieje się na Jasnej Górze, no bo jak, tak, jakie naprawdę znaczenie ma tutaj Kościół i do czego dąży, no to tego dowiecie się po części właśnie z Chrystusowej Ziemi. Jeszcze na koniec chciałam Wam powiedzieć, że tutaj do końca nie liczcie na to, że wszystko się tak łatwo wyjaśni, ponieważ niektóre wątki są zaledwie zarysowane. Tak naprawdę nie wiemy, jaka to była wojna i co się wydarzyło. Po prostu zostaliśmy tutaj już wrzuceni w akcję, w ten świat stworzony przez Marcina Halskiego, świat mroczny, pełen naprawdę wielu niebezpieczeństw. Tylko, tylko teraz stawiałam, cały czas czytając, stawiałam sobie pytanie, czy to tak naprawdę tylko i wyłącznie do końca natura jest takim największym zagrożeniem. Co tutaj jeszcze się dzieje? Jest tutaj troszkę takich niewyjaśnionych wątków, troszkę smaczków, odnośnie których no, trzeba tutaj się trochę domyślić, co autor miał na myśli. Ale słuchajcie, nie jest to bezpodstawne. Jeżeli ktoś będzie stawiał tutaj zarzut Chrystusowej Ziemi, że pewne wątki są niedokończone, to słuchajcie, było to absolutnie celowe, ponieważ tak jak powiedział mi Marcin Halski, pracuje obecnie nad kontynuacją tej historii. Być może to będzie rodzaj prequela, który nam wyjaśni, jak w ogóle doszło do tego, że ludzkość tak bardzo cofnęła się w tych wszystkich swoich zdobyczach cywilizacyjnych i dlaczego jest teraz tak, jak jest. Na koniec no, chciałam Was zachęcić do tej powieści, bo naprawdę warto po nią sięgnąć, chociażby z tego powodu, że pomysł jest bardzo ciekawy.
Jest tutaj bardzo dużo akcji, nie ma zbędnych opisów, cały czas coś się dzieje, Leon jest cały czas z miejsca na miejsce przerzucany, odkrywa pewne sekrety, pewne tajemnice, o których oczywiście Wam nie powiem, bo liczę na to, że sięgniecie po Chrystusową Ziemię, żeby poznać Leona, Mirę i wszystkich, którzy mają tutaj coś do powiedzenia w tej całej historii. Kończy się bardzo zaskakująco, co akurat wskazuje na to, że na pewno będzie kontynuacja. Więc myślę, że to będzie bardzo dobra lektura dla tych, którzy lubią mroczne fantasy z elementami troszkę też tutaj naszych realiów, no bo do tej pory czytałam wszystkie powieści postapokaliptyczne, czytałam raczej nie, nie z naszego tutaj gruntu polskiego, a tutaj mamy właśnie nasz kraj opętany przez strach, opętany przez niemoc tak naprawdę tych wszystkich ludzi, ale oczywiście natura ludzka no jakby w żaden sposób się nie zmieniła. Mimo że zmieniły się realia, że wszystko upadło, to i tak znajdą się tutaj osoby, które chcą coś dla siebie wyciągnąć, bo jak widzicie to, co wcześniej mówiłam, że Leon był niewolnikiem, już teraz znowu w tych czasach jest na powrót hierarchia, hierarchia, tak, każdy ma swoje miejsce, są ci, którzy rwą się do władzy, no a najważniejszą rolę odgrywa tu Kościół. I dlaczego Kościół, to tego dowiecie się czytając Chrystusową Ziemię. Ja Was bardzo do tej lektury zachęcam, warto po nią sięgnąć, sprawdźcie, co Marcin Halski chciał nam przekazać w tej historii. Ja Wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam na następne spotkanie.